Dzień dobry, dzień dobry, raczej dobry wieczór. Troszkę nietypowo, ponieważ jestem już w Anglii, w Londynie. Tam jest moja fura, widać. <laughs> Fajnie wygląda teraz, co? Podoba mi się mega. Ale nie o tym. Troszkę inaczej zaczniemy ten odcinek, ponieważ nie chciałem już was męczyć tą drogą. Dom, baza, świecko, odprawa, całe Niemcy, Holandia. Mi też już się to nudzi powoli. Znaczy nudzi, no generalnie jazda jest monotonna, fajnie, że jest obcykany, wiecie, każdy parking, każdy kilometr i tak dalej, to jest fajne jeżdżąc na stałych trasach, aczkolwiek no nie będę nagrywał tego w kółko. Na samym wstępie chciałem wam przedstawić plan. Dzisiaj zrzuciłem dwa punkty, w ogóle porównanie tego kółka do tamtego to jest niebo a ziemia. Jeszcze nie chcę chwalić dnia przed zachodem słońca, ale powiem wam szczerze, że tamto kółko miałem tak przekichane. Zresztą jest z tego film, nagrywałem, byłem rozbity. Z góry sorry za ten materiał, nie wiem jeszcze, co z niego się uda wycisnąć, aczkolwiek totalny nieład. Nieład i nieład. Mam dwa punkty już dzisiaj ogarnięte na Londynie. Startowałem z 5 km w Niemczech, więc mam już 9,40 bodajże wyjechane. Także dycha ruszona. Dwa punkty zrobione. Jeden miałem tutaj na Londynie, na Hounslow. Hounslow chyba się nazywa. A tutaj jestem niedaleko Greenford bodajże. I co? Jutro zostało nam tak: Coventry, Cheltenham, Basingstoke, bodajże tak się to mówi, i Portsmouth. 4 punkty, razem mamy punktów 6 mieliśmy. Ogólnie chciałem was też zaprosić do mojego sklepu. Mojego. Został on zorganizowany w celach, że tak powiem, fajnych moim zdaniem, ponieważ jak widzicie, o, fajne wzory powstają, cały czas nowe pomysły dochodzą. Cały mój zarobek z tego sklepu chciałbym przeznaczyć, gdy uzbiera się już jakaś fajna, poważniejsza kwota. Nie mówię tu o 5, 6, 8 tysiącach, ale myślę taki tysiączek z hakiem, półtora do dwójki, to chciałbym właśnie gdzieś tam spożytkować te pieniądze w celach charytatywnych, jakieś fundacje i tym podobne. Myślę, że to jest fajny, fajny cel, nie? Także jeśli ktoś chce taką bluzę, to jest najnowszy chyba wzór, który wyszedł. Zresztą jest to pomysł od widza, który pewnie na ten moment już ma swoją bluzę w domu, bo był konkurs zrobiony, tak? Trzech widzów wybieram spośród tych wszystkich haseł, które wysyłaliście, wybrałem trzech. Dwóch dostaje bluzy, jeden koszulkę. Ta mi się podoba mega, no. Powiem wam szczerze. Zobaczcie, tak teraz furka wygląda. Założyłem barnerki. Muszę to zmienić, ponieważ te fajnie na żółto świecą, jest klasa. Tutaj muszę mieć pomarańcz, nie żółty. A nie mam pomarańczu, nie miałem akurat pomarańczki, więc sobie na szybko okleiłem na żółto. Uszy też już świecą. Czuję się w tej furze w końcu fajnie, nie? Na początku zacząłem jeździć, byłem taki zmieszany, mówię, kurde, tamten porobiony, a ten tutaj taki golasek, znaczy golasek, no fajnie wyglądał, ale nie po mojemu, nie? No i możemy pauzować. Powiem wam szczerze, zmęczony trochę jestem tą drogą. Dlaczegoż, Miki? Dlaczego jesteś zmęczony tak strasznie? Przecież ty lubisz jeździć. Lubię jeździć, wiadomo, wszystko z umiarem, aczkolwiek tak przerąbaną miałem drogę, żebyście nie myśleli, że się znowu żalę, aczkolwiek warunki pogodowe. Masakra, jeżeli chodzi o wiatr. Od Świecka przez 1500 km, tu na Anglii troszkę odpuściło, co jest dziwne, bo tu zazwyczaj też wieje. To od Świecka przez Niemcy, Holandia tragedia. W Holandii zerwało mi w ogóle, o zobaczcie, mam trąbki na dachu i mam zaślepki.
Nie, może troszkę zagłuszają dźwięk trąbienia, ale są bezpieczne dlatego, że nie napieprzy mi syfu do środka, do trąbek. Także całe szczęście, że dzisiaj zauważyłem, że coś mi się po kabinie pokulało w trakcie jazdy. Zatrzymałem się na awaryjnym, nie było w ogóle ruchu, bo jest niedziela. Wszedłem na dach, patrzę, jest, kurde, szybko do kabiny, cap i... No i chapnąłem do kabiny i muszę teraz wejść i ją założyć, ale nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro. Zobaczymy, na razie trzeba może coś zrobić do jedzenia. No, miałem jedną zrzutkę miałem w Holandii. W ogóle pozdrawiam całą ekipę, bo zobaczcie, jak ja od nich wyjeżdżam. I po co ja robię zakupy na trasę? Kiełbaska. Jedna. Kiełbaska o nazwie Bycze Jaja. <laughs> Zobaczcie, ile tego tu jest, ile to w ogóle waży. No prawie kilo. No i tu jest jeszcze, proszę państwa, biała kiełbaska. Do tego dostałem jeszcze boczek. Także kiedy ja to zjem, co? Ale muszę to wpieprzyć i trochę do domu zawieźć, bo przecież ja teraz zjeżdżam w tym tygodniu, z kółka schodzę. Mam tydzień w domu, więc zawiozę do domku, a te kiełbaski naprawdę są świetne. To wozimy właśnie tam z tego Zawiercia, z okolic Zawiercia. To jest Rokitno Szlacheckie. Czy Rokitno Szlachetne? No, ale pozdrawiam całą ekipę. Bardzo pozytywni ludzie. Zrzutka zawsze szybko i w miłej atmosferze i o, takie dary dostałem. Mówię, kiełbaskę zostawiam, żeby nie było, że nie jem, nie? Na pewno do chaty wezmę troszkę. Tutaj już jedną napocząłem, już jedną wrąbałem, ale podczas jazdy sobie chrupię. Ja wam sprzedam fajny patent, bo ja wam zawsze sprzedaję fajne patenty. Mamy teraz takie devolajce, nie? Ja je kupiłem bodajże w Intermarché. Matula mi teraz robiła w ogóle zakupy, bo ja zjechałem o 23 <clears throat> i o 8 rano startowałem, więc nie miałem jak. I mamy takie devolajce pakowane próżniowo, zajebista sprawa. Też chyba w Biedronce czy w Lidlu kupili taką maszynkę do właśnie próżniowego tego, nie? Ja zawsze to rozcinałem, dawałem na patelnię, to mi się ledwo usmażyło, tu się spiekło, tam w środku zimne. Tym pakujemy do garnka z wodą, cyk bajerka, o, zobaczcie. I niech się gotuje. Chwilkę, nie wiem, 10 minut, 5 minut, wyjmujemy to, rozkrawamy, devolejec jest c'est magnifique. No, tu jeszcze taką suróweczkę mam, o. Ja nie lubię kwaśnych, ja lubię te słodkie suróweczki. Zepsuła się? Ni to kwaśne, ni słodkie. Nie no, chyba słodkie. A tam, dupy nie rozerwie. <clears throat> No dzień dobry drugiego dnia. I zaczynamy <clears throat> drugi dzień trasy. Nie, trzeci. Trzeci dzień trasy, panie i panowie, czy już połowa za nami. Dzisiaj do zrzutki mamy tutaj nieopodal 4 km, jedną hurtownię, jedną paletę tam mamy do nich. Następnie mamy do zrzutki Coventry, więc jakieś 2-3 godziny jazdy stąd. To mamy 14 palet, więc fajnie by było zrzucić to wcześniej, bo najlepiej jest zrzucić na początkowych punktach te palety, wiesz, największe, najcięższe i największą ilość palet najlepiej zrzucić, ponieważ potem już jeździmy sobie po Anglii, wiecie, praktycznie na pusto, tak. Ja tu po Londynie ujeżdżałem z całą lufą i nadal w sumie ujeżdżam, bo tu jedna paleta, tam jedna paleta, nikt nie brał więcej niż 3-4. No i teraz też jadę jedną paletę, no i dopiero w Coventry zrzucę te 14-15 palet, nie? O Jezus, i to jest właśnie to, co uwielbiam, gdy kręcę pauzę na magazynie, gdzieś tutaj u klienta, ale w Anglii bardzo popularne są magazyny Wspólnotowe, że tak powiem. I mamy magazyn, po drugiej stronie są drzwi z inny magazyn, inna firma. No i to w Anglii jest strasznie to ciasno rozwiązane, nie? No i właśnie zobaczcie, nie było tej osobówki wczoraj, dzisiaj już jest. Co gorsza, nikogo tam w środku nie ma, ja muszę to się w prawo wyłamać. Na pewno śmietnik muszę przestawić w takim bądź razie. No jest tutaj tyle miejsca, żeby stanąć, osobówką oczywiście. To musiał akurat się na rogu upierdzielić. Oni mają manię stawania na rogu, ci Angole. No ale tam jest jakaś firma już otwarta, także luzik. Dobrze, że tam się nie zaparkowałem, bo generalnie jak ja tu wjechałem wczoraj. Dzisiaj ten manewr, który ja wczoraj tu wykonałem, jest nie do zrobienia, nie? Tu stoi bus, tu stoi bus, te busy stały tam pod tą siatką tylko, to więc ja tutaj wjechałem stąd, tam się wciągłem, no i tu jakoś tak powoli, powoli wykręcałem, żeby tu wjechać, nie? To co? Ja was zostawię, będziecie patrzeć, czy nie haczę. <laughs> Zaczynając dzisiejszy dzień, musimy pamiętać bardzo dobrze o tym, że zostało nam tylko 13 godzin pracy. Już dzisiaj i do końca tygodnia. Jak to jest, Mikołaj, że wyjechałeś w sobotę i już nie masz żadnej piętnastki? No co, no wczoraj była niedziela, więc zrobiłem ostatnią, nie? Tu też jest, kurde, ambaras. Tu jest taki słupek metalowy, ja w niego nie walnę w niego. I tak to, panie i panowie, nieraz wygląda niestety. Trzeba się troszkę nagimnastykować w tym samochodzie, ale wszystko jest pod kontrolą. I zobaczcie, to jest w Anglii. Z przodu niebieskie światełka, na tym DAF-ie CF-ie były, nie? I w Anglii to jest bardzo często spotykane. Niebieskie, zielone. Niebieskie moim zdaniem przesada, bo to jest barwa pojazdów uprzywilejowanych. No a w Niemczech się czepiają, kurde, o głupie, nie wiem, tak, ja mam te... Trzeba wszystko mieć na wyłączniku w razie czego. Bo się czepiają, tak? Bo masz żółte światła albo masz, kurde, pomarańczową obrysówkę, dwie żaróweczki na masce. Potrafią się do czego doczepić. A tu w Anglii, zobaczcie, niebieskie, kurde, i mam chyba z 10 tych światełek tutaj z przodu, nie? No już dojechaliśmy prawie na miejsce, mieliśmy tylko 4 km, więc taki krótki przerywniczek i bierzemy się do roboty. Wózeczek, paletka, kurczę, w medłonie i niech tutaj panowie wyjeżdżają, bo ja... Nie, windę mam, ale oni tutaj, kurczę, mają wózeczek chyba z tego, co ja kojarzę. Dobra, stoję na chodniku. Mam nadzieję, że dupa kończy się jeszcze nie na chodniku, bo wózkiem nie podjedzie. Mam nadzieję, że wózek im działa, bo jak nie, to będą się stąd zjechać, bo winda będzie krzywo. Papierów troszkę mamy, to bierzemy i idziemy. No, na razie jest wszystko zamknięte. Kurde. Mam nadzieję, że od 7, nie od 8.
Dobra mistrzu, straciłem może godzinę na oczekiwanie, ale nie jest źle. 7 tu byłem, na 8 przyszli do pracy. Na przyszłość już wiem. Byłem tu parę razy, ale jeżdżąc na tylu punktach ciężko jest spamiętać. Ja tu byłem jakoś chyba zawsze w południe. Mamy serki Kiri. Może już wezmę dokumenty, mam na pace. Już mi ładnie podbiją, nie? Tylko to jest właśnie to, otwórz tu drzwi, żeby nie narobić bigosu. Już miałem plan, żeby tutaj trójkę robić. Jakby przyszli na 9, bym stał wtedy 2 godziny pauzy, bym miał to trójeczkę, bym zrobił to, mi trochę poprawiło sytuację z tą 15, nie? Znaczy z tą 13 moją dzisiaj. I tak to właśnie wygląda, nie? Niezbyt przyjemnie, co? Tak to się właśnie odbywa, o. Godzinkę, półtorej poczekałem. Dzisiaj jest 7, 02, jedna paleta, 9:22. Dobra, mistrzowie moi kochani, nie było źle, trójeczki nie robimy. Lusterko trzeba rozłożyć. To była szybka akcja, nie nagrywałem wam nawet nic, bo szczerze powiedziawszy nie było nawet czego. Podjechał, zabrał, odjechał, nie? Muszę wycofać, bo nie chcę po krawężniku naczepą. Jechałem przez spadzik na chodnik i też spadzikiem chcę wyjechać, bo załadowany nie chcę, jestem, nie chcę opon po chodnikach gdzieś tutaj szarpać, nie? O, i zobaczcie, jak ładnie zjechałem sobie z chodniczka, bez żadnego tutaj widzicie. Elegancko, fajnie. A, paleta się przewróciła, ale nie z jedzeniem, tylko pusta, bo ją postawiłem pod ścianą, a mam jedną, nie, dwie palety euro puste mam. Postawiłem jej pod ścianą, zapomniałem ich opuścić. No i na miejscu jesteśmy. Tylko tą furę oczywiście ktoś tu parkuje, jakiś ciota. O, zawsze ta mikra tam stoi, ale nie, tą mikrę już się nauczył parkować trochę dalej, tą białą, co pierwsza stoi. Ale to nie na mnie, to nie na mnie. To na tego busiarza tutaj. Ja nic tu wam nie poradzę. Muszę tu stać i czekać, aż odstawię ten samochód. Też, kurde, dzwoniłem, że przyjadę. Godzinę wcześniej dzwoniłem, że przyjadę. Wiedzą, że ja przyjadę. Zamiast zrobić miejsce. Wszystko na ostatnią chwilę. Wszystko pozamykane. Teraz ja stoję na ulicy, zamiast zrobić szybką akcję, cofnąć się raz, dwa, to robię burdel. Nie lubię takie podejścia. O, idzie już Wacław. Wacław idzie. Idzie już tutaj furkę odstawić. Ja mam pełną lufę. Kurde, dość ciężko, więc ja tu nie będę uwijał się, zginął w 90 stopni, bo tu jest, wiecie. Dobra, chyba zatrzymał ruch. Podjechali mi pod dupę i teraz nie wiedzą, co robić. Jeszcze bym w samochód uderzył, nie zatrzyma ruch na chwilę. Wszyscy do tego Sainsbury'ego tutaj. Trochę za mocno się złamałem, ale nie szkodzi. Kurde.
Gałęzie. Dobra. I mamy wsio. Kolejny punkt rzucony. Jest to już szósty na naszej liście z tej trasy. Aczkolwiek kurde, tak trochę patrzę pod kątem końca mojego tygodnia. No i troszkę lipa jest do załadunku. Nie mam piętnastek. A jak nie mam piętnastek, to znaczy, że nie mam dziewiątek. Jutro się przeprawię, jutro będę w porcie po 11 dopiero, jak zrobię w 11. Właśnie ruszam. Jedziemy na następny Basingstoke, o którym wam wspominałem. Mamy dwie palety tam. Mam tam 130 km, ale większość landówkami, więc sądzę, że około 2 godzin się zejdzie. Mam nadzieję, że będzie mniej, ale... No i powiem wam tak. Zrobię 11, będę gdzieś o 17, o 18 na przykład po rozładunkach już, nie? No to to jest 5 rano, mogę ruszać. 3 godziny do portu to jest godzina 8. 8 godzina to jest już kibel w porcie. Sądzę, że będę się przeprawiał, dajmy na to, kurczę, z... No dajmy na to do 13, niech zejdzie. To będzie, kurczę, 5 godzin, tak? 5 godzin przeprawy, 13. O 13 już nic nie załaduję, przynajmniej banana nie. Pomidor jest wieczorem do załadunku, ale na pomidora zanim dojadę, to będzie 17. A ja będę wyrąbany z czasu o 17, gdzie nie będę miał już czasu jazdy, nie? 17 zacznę pauzę, to jest 5 rano. Nie, 4 rano kończę pauzę, no to 4 rano jak skończę pauzę i ruszę z pomidorem, to będę na godzinę 11 najwcześniej. A pomidor musi być gdzieś tak maksymalnie do 10, z tego co wiem, nie? Zobaczymy zresztą. No więc jutro załadunki odpadają, więc załadunek wyjdzie mi w czwartek. W środę do załadowania będę. W środę załaduję, dajmy na banana do Berlina. W Berlinie zdejmę rano w czwartek, a w czwartek o 17 mi się kończy cykle. No i jest teraz taka zagwozdka, że już nie załaduję w czwartek nic na Polskę, na Lidle, nie? Ewentualnie od czwartku rano, jak się zrzucę w Berlinie, do piątku rano pauzę i zabrać Stargard, bo rano Stargard też jeździ. Mógłbym zabrać Rygę, ale nie mam naczepy Bitermo, więc Ryga odpada. No i takie do przemyślenia, kurczę. I szybciutko, rzutem na taśmę wjeżdżamy. Bierzemy papierki, idziemy się zapytać, rampy wolne? Rampy wolne, ale bez pytania się nie podstawiam, bo żeby nie dostać zjebki. Mam nadzieję, że pójdzie sprawnie, bo czas jest napięty. Szybka akcja, to miejsce już znacie z filmów, zresztą kto ogląda, ten wie, że te miejsca się powtarzają. Hopla! Się przewróciła. No i podstawiamy się. Zobaczcie, minuta 5, już czerwone światełko, rampka się otwiera. Zabierają dwie paletki i to się szanuje, to lubię w tej robocie, nie? Podjeżdżam, można to nazwać pewien rodzaj kurierki, jakby nie było, nie? I tak to, panie i panowie, wygląda. Do następnego rozładunku mamy jakieś 80-90 km i teraz jest druga sprawa, że 16:30 jest. Proszę, żeby nie było korka, proszę, żeby nie było korka. Jest, nie ma. Na M3, a potem M27 bodajże tak. 80 km do Portsmouth, więc jak wyjadę stąd za jakieś 5 minut, bo tak to będzie, będę tam na 16:30 angielskiego czasu. To nie jest zły czas, to nie jest zły czas, mistrzowie moi. Ostatni punkcik z 8. <laughs> A to jest robota, co? Pali się w rękach. Agregat zaraz się zapali. Ha, truchcikiem, truchcikiem, trzeba się przebiec. Ło, bo to nie plandeka, tutaj pasów nie spinamy. Zakładamy tyczki.
Cztery palety zostały, drzwi zamykamy i pędzimy dalej, kurczę. To mi się podoba, robota idzie. To mi się podoba, jak robota się układa, tylko do pełni szczęścia chciałbym mieć jeszcze dziewiątkę zamiast jedenastki. Żeby jutro się przeprawić o normalnej godzinie, czyli mam na myśli godzinę, nie wiem, czwartą, piątą. Jak ja będę na ósmą w porcie, to będzie gnój. Piękna sprawa, panie i panowie. Cały czas operacyjny to jest 10 minut. Zrzucili 4 palety i teraz Anglia zrzucona, tak? To jest to hasło. 0 palet na pace. 18:02, pauza 11 do godziny 5:05 pewnie, zanim zaparkuję. Nie jest źle, dobrze wcale, jak to mówią, nie? Robota poszła naprawdę świetnie. Za każdym razem, jakby tak by robota szła na Anglii, to naprawdę byłbym w siódmym niebie. No, wyjeżdżamy sobie tutaj. Gdzieś tutaj na tej ulicy możemy sobie robić pauzę. Niekoniecznie na tej, tylko tam jest taka jedna, którą znam. Właśnie na niej będziemy sobie robić pauzę. A tu mieliśmy zrzutkę, o. Tutaj. Fajna firma, mogę polecić. Przyjechać, wrażenia nie do opisania. Fajni ludzie, młodzi ludzie, przede wszystkim, że tak powiem, mili. Tak, to się, panie i panowie, szanuje. O, ja sobie pauzuję tutaj, gdzie ten Mercedes stoi tam, o. No, powinienem parkować drugą stronę, ale nie chcę już dzisiaj tracić czasu po prostu, nie? Trzeba pamiętać, żeby nie podsunąć się. Jak tak naczepa stoi, to jeśli jesteście jeśli osobówkami jeździcie, przede wszystkim, bo kierowcy to wiedzą, to pod żadnym pozorem nie stawać bliziutko, tak? Czy stoi przyczepa, czy naczepa, to nie stawać do samego tego, no bo to jest wypięta naczepa i trzeba się domyślić, że ktoś pewnie będzie chciał kiedyś się w nią wpiąć. A jeśli bym się postawił bliziutko, to gościu miałby problemy grube. Musiałby mnie budzić. Chłopacy u nas swego czasu jeździli na tandemach i na tych tandemach właśnie często gęsto dostawali sklepy, gdzie nie można było wjechać ciężarówką. No ale tandem jest rozpinany, więc musieli gdzieś tam wypiąć auto, znaczy wypiąć na przyczepę na strefie, jechać na sklepy, rozwalić sklepy i wrócić po tą przyczepę potem, nie? Często gęsto właśnie były potem problemy, żeby się wpiąć, bo ktoś zostawił osobówkę i poszedł gdzieś do roboty, a teraz szukaj wiatru w polu. Tak furka się prezentuje. Obejdziemy autko i możemy oddać się perswazji pauzy. Myślę, że w miarę dobrze stoję, chociaż mógłbym się jeszcze przytulić do tej lewej strony, do krawężnika samego, ale przejazd jest, w nocy tutaj nie będzie ruchu, więc no jest tu przejazd, nie ma co płakać. Kurde, ta jedenastka to jest tak niepotrzebna, powtarzam się, wiem, ale nie przed portem. Po jedenastki lubię robić na powrocie, potem już jak lecę z bananem, czy tak dalej, już w Niemczech. I ta przeprawa to jest taka wątpliwa sprawa i w porcie najlepiej być jak najwcześniej, wiadomo, nie? Sprawdzimy, co tam na internetach słychać. Dzisiaj szef kuchni przewiduje udka z kurczaka. Zjem sobie te devolajki, bo zajebiste były wczoraj, ale kurde, devolaje są hermetycznie zapakowane, a mięso ma swoją ważność, nie? Więc nic więcej nie mówmy. Oddajemy się pauzie. O.
Cyk, bajerka. Już widzę te komentarze. A ty co, szczeniaku, jeździsz 2 lata, już piwo na pauzie. Jakiś taki był gościu w komentarzu, pamiętam. Naucz się dobrze jeździć, bla, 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 bla. Kurwa. Weź gościu się, kurwa, ogarnij. W jakim świecie ty żyjesz. Dobrze mówię, czy źle mówię? Wiadomo, staram się nie gwiazdorzyć, bo od gwiazdorzenia to są, wiecie, gwiazdory w Wigilię. Staram się pokazywać wszystko tak jak jest, tak, ja to pokazuję, tak jest rzeczywiście. Nie kłamać was, nie wciskać jakichś tam kitów, więc sądzę, że w miarę dobrze się wam ogląda te filmy. No, ja jestem młodym kierowcą, dużo jeszcze przede mną na pewno, ale też sądzę, że jak na swój wiek to wcześniej zacząłem i jak na mój wiek to mam to doświadczenie w miarę fajne. Nie jest duże, ale jestem zadowolony z tego. Plan już mamy następujący. Jutro jest wtorek, mam się przeprawić, jechać do Vlissingen, czyli znacie już ten temat. Myślałem, że w tym kółku będzie chociaż coś innego, ale nie. Hamburg. Także do Hamburga jedziemy. To jest jakieś 1200 km stąd bodajże. Także mamy jakieś 500 na podlot do załadunku. Potem zrzucamy 700 w Hamburgu. Potem ładujemy z Hamburga do Berlina i z Berlina ładujemy w piątek Stargard. Mamy piątek rano, ostatni dzień trasy. Ui, cieszymy się, cieszymy się. Zaraz wam pokażę fajny, fajny manewr, jeśli furtka będzie zamknięta, bo tu jest właśnie furtka. No niestety furtka jest zamknięta. To jest taki trochę paradoks, ponieważ biuro jest tu, parking jest tu, biuro jest tu, a jest furtka, która mogłaby być kurwa otwarta, no to jest zamknięta i trzeba zapierdzielać na firmę dookoła, nie? Mikiemu nigdy się nie chciało chodzić. Ja wam pokażę, co ja robię. Tak. Hopla. To jest na moją odpowiedzialność. Nie róbcie tego w domu. Wszyscy inni kierowcy. Ze względów sprawności fizycznej mam dokumenty. Widzicie, jestem w biurze. Moment. I w ogóle dzień dobry. Piątek, ostatni dzień trasy. Mówiłem chyba już to, ale już nie wiem, co ja mówiłem, czego nie mówiłem. Wczoraj do was się odezwałem, ale przypadkowo teraz usunąłem to nagranie, nie? A czemu usunąłem? Dlatego, że szedłem do biura i dzisiaj wstałem i ja mam zawsze z rana gadane. I 5 minut nagrałem wam materiału, jak szukam długopisa, nie? Ja rozkręcam tu pod szybie, bo szukam długopisa, bo wpadł mi tam pod ten, nie? No ja jestem w Berlinie, przyjechałem tutaj z Hamburga. Dopiero was wyjąłem, szczerze powiedziawszy, z plecaka wczoraj wieczorem. Jak nagrywałem wam to ujęcie, jak tu dojeżdżałem, które zresztą teraz usunąłem, więc zajebiście. Mikołaj, brawo. Ale tak w skrócie, tak, z tego Calais dojechałem do Antwerpii, załadowałem się do Hamburga. Tam zrobiłem 24, załadowałem się do Hamburga, z Hamburga pojechałem do Berlina, jestem w Berlinie i dzisiaj ładujemy Stargard. Ale najpierw trzeba zdjąć banana, bo ja właśnie odpalam sobie wszystkie, kurde, moje świecidełka. Kurczę, troszkę aut tutaj z tym bananem przyjechało. Pewnie będzie trzeba troszkę poczekać, żeby było jakie fajne Volvo. Wszystko, moduły ma powymieniane na pomarańczowe. To już droższa zabawa. Kurwa, jak on stanął, ja nie otworzę drzwi, nie stanął w liniach. A to paprok jeden, no. Ale sobie, o, cofniemy jeszcze. Pozwolę sobie jeszcze trochę cofnąć. Czasem, że mu się teraz nie urodziło, żeby on drzwi otwierał.
Co za gość. A stanę bliziutko niego, niech się nauczy. O, do drzwi nie wejdzie do samochodu, będzie musiał wchodzić od pasażera. Dobra, teraz powinno być git. Rampa 21. Uczcie się liczebników w szkole. Bo właśnie do tego będą przydatne. <laughs> Bananek jest, palety są i tak można żyć. No siema, ogólnie kurde, jestem już na tym. W Stargardzie jestem. Zeszło się 2,5 godziny, nie? Zawsze coś kurwa się nie zgadzało. Tym razem coś tam było nie tak z liczy czy coś w tym stylu. A w jakiś sposób była reklamacja i no i 2,5 godziny odstałem, 10 palet miałem tylko, nie? Plan jest taki, jesteśmy w Polsce, jedziemy ze Stargardu jedziemy do Żnina, nie? Tam gdzie ostatnio byliśmy w ostatnim filmie, fajna rajeczka. Na tą chwilę mam już 3,5 tysiąca kilometrów, 3555. O, idziemy sobie teraz do biura, wam powiem, po dokumenty, bo mam już ten świstek zasrany, za którym czekałem 2,5 godziny. Kupimy sobie dwie bułeczki, bo tu są w automacie bułeczki i jest za darmo kawa. No i witamy. Kurde, auto mam tak ubrudzone. To jest jakieś nieporozumienie. Jesteśmy w Żninie. Tu mamy do odbioru 11 palet. To będzie ostatnie 11 palet, które załaduję w tym wyjeździe. Cofniemy pod rampkę, dokończymy jeszcze pisać kartę drogową. Już rampę opuścił, także klasa. W związku z tą zmianą przepisów od nowego roku po prostu, od nowego roku, od lutego w sumie, posiadamy nową kartę drogową, gdzie po prostu trzeba uwzględniać każdą granicę, jaką się tylko przekracza. Tak jak wam wcześniej powiedziałem na którymś to filmiku, nie pamiętam czy to na tym, czy na innym. 150 litrów dolewałem kołbaskowo i dzisiaj jest 11. Ja załadowałem o godzinie 7:40 Grosskreutz. Potem przekroczyłem granicę na Kołbaskowie również 11 o godzinie 9:57 i kilometry 615 274. Następną rzeczą, którą robimy, to jest rozmrożenie lodóweczki. Przez godzinę do bazy ona powinna się rozmrozić. Tutaj mamy wyłącznik, nie wiem czy go widać, czy nie. Mam tak słabe światło tutaj w tej kabinie ostatnimi czasy, że to jest tragedia. Jedziemy jeszcze na Orlenka sobie wyrzucić śmieci. Mam tam worek z śmieciami, także wszystko wyrzucimy. Na bazie auto posprzątamy, wyczyścimy lodówkę rozmrożoną już wcześniej. Będzie mokra pewnie cała. I tydzień wolnego, nie? Szału jakiegoś z kilometrami co prawda nie było, bo ile zrobiłem? Teraz zrobię czwórkę. Tydzień temu zrobiłem chyba 3700. Mamy ile? 7700, tak? Kilometrów. Ale moi drodzy, proszę zobaczyć, co ja tutaj dostałem, panie i panowie. Jak już wcześniej wspomniałem wam na niektórych filmach, że z racji tego, że właśnie pracuję z firmą YFood, dostałem paczuchę. Taka paczucha wygląda W ten sposób. Jeżeli chodzi o samą zawartość tego, to jest właśnie taki testowy. Jeżeli nie wiecie, jaki smak wam odpowiada, to bierzecie sobie taki zestaw testowy. Mamy tutaj wszystko. Smooth Vanilla, Fresh Berry, tu mamy Classic Choco, Smooth Vanilla znowu, Classic Choco, mamy kawa, coffee, Fresh Berry, Happy Banana i tu mamy Crazy Coconut, czyli ile smaków jest? 6 smaków by wychodziło, że jest. Oczywiście z rzeczą niezbędną do tego jest shaker. Ja dzisiaj mam ochotę, powiem wam szczerze, na... Kurde, te różowe mi smakują. Te różowe są spoko. Możemy sobie go na jazdę sporządzić. One są o tyle fajne, że one są poręczne dosyć. Ona fajnie pachnie, ona pachnie jak takie a la danonki. Całe walimy, bo to jest jednorazowe, że tak powiem. Cyk, mleczko. Do seteczki możemy dolać. Sorry za porę, ale jeżdżąc na chłodni bywa, że dość często trzeba jeździć w nocy. I na noc też jest spoko, żeby na noc sobie to zrobić gdzieś na nockę, czy no właśnie po 45. Ja generalnie w nocy nie jem zbyt dużo, bo staram się nie jeść, żeby po prostu, wiecie, jakichś ciężkich rzeczy typu, nie wiem, jakieś dewolaje, nie dewolaje. Jak biorę to mięso z chaty, to w nocy nie mam po prostu ochoty, nie? No i też, żeby ten żołądek trochę odciążyć, żeby nie musiał spalać, kurde, kotleta drwala. Cyk, bajerka. No to jest typowo owocowe, nie? No spoko, fajna jest ta pianka, która się taka robi, taka taki typowy shake, nie? Ach, mimo że shake to jeszcze żywieniowy, także klasa. Można lecieć dalej w robotę. No i powoli, panie i panowie, będziemy się zaraz żegnać. Nie będzie pożegnania z Passata, bo jutro Audi odbieram od mechanika, dlatego moja cudowna dziewczyna ma moją furkę w dalszym ciągu, ale za to, że nią jeździ, musi za każdym razem je zawozić na bazę i z niej odbierać, także <laughs> coś za coś jestem. Teraz widzicie, wożony jak królewicz. 5 tyczek jest, towar zapięty, 1,5 godziny do bazy. Tutaj jest fajna ekipa, przede wszystkim ludzka ekipa. Podjeżdżasz, siema, siema, towar gotowy, podjeżdżaj pod rampę. No i co? Kolejna Anglia skończona, obyło się bez ofiar w ludziach. <laughs>